Ze mną Paweł Ruch, zawodnik Filabora Boxing Promotion, zawodowy pięściarz, trener. Witaj, Pawle.
Cześć, cześć.
Dzisiaj w roli trenera dwóch zawodników wystawiliście. Powiedz, jaka historia się z tym wiąże, że to byli zawodnicy z Sanoka?
Wiesz co, tak naprawdę wystawiliśmy dwóch z Mielca plus dwóch z Sanoka, ale z Mielca chłopaki mieli walk, także zrobili sparingi, a chłopaki z Sanoka, ponieważ mój kolega, który ze mną prowadzi klub w Mielcu, jest trenerem w Sanoku i wiesz, i po prostu współpracujemy cały czas.
Rozumiem, kiedy jakieś starcia na zawodowym ringu, na kolejne?
Kurczę, na ten moment nie wiem nic. Za 2 tygodnie jest Boxing Hero Promotion, ta gala charytatywna w Lisiej Górze. Tam mam zaboksować z moim promotorem. A na razie, wiesz, skupiłem się na tej szkole naszej, którą otworzyliśmy pół roku temu i jeździmy wszędzie, gdzie się da. Dzisiaj jesteśmy tutaj, jutro jedziemy na Grandę do Warszawy. Wiesz, chcemy boksować wszędzie, żeby te chłopaki nasze się rozwijały, żeby kolejne pokolenia rosły u nas, nie?
Wiadomo, ciężko to pogodzić z rolą trenera, z rolą zawodnika zawodowego takie trenowanie, czy zgraja się to ładnie, harmonijnie i wszystko pasuje?
Wiesz co, powiem ci szczerze, jest no turbo ciężko, bo tak, praca 8 godzin, po pracy idę, prowadzę 4 godziny zajęć, później robię swój trening i no wracam 22, 23 do domu, nie? A czasem przed pracą jeszcze trzeba iść biegać, no jest młyn, nie? Ale wiesz, to zaprocentuje, myślę, na pewno. A przed galą typowo swoją, to wiesz, to miesiąc daję sobie luz od pracy, skupiam się na sobie plus na chłopakach, no bo o nich no nigdy nie mogę zapomnieć, nie?
Wiadomo, jakieś, oprócz tej Grand, jakieś kolejne starty planujecie gdzie?
Powiem tak, tak naprawdę łapiemy wszystko, nie? Co nam się tylko pojawi teraz na mapie Polski, to od razu ładujemy, bo dużo czasu poświęciliśmy na promocję klubu, wiesz, robiliśmy jakieś pokazy po szkołach, wszędzie byliśmy. Teraz już chcemy złapać trochę luzu i po prostu jeździć na wszystkie zawody, jakie się da, nie? Jak będzie tylko kolejny Grand Prix, od razu się piszemy. No, na Małopolskę jest niedaleko, chcemy jeździć wszędzie, gdzie się da, jak najbliżej, jak najdalej, trudno, trzeba, nie wybieramy.
Za mistrzostwach Podkarpacia, jak sobie poradziliście?
Mieliśmy 2 medale właśnie tych chłopaków, którzy dzisiaj, no niestety nie zaboksowali, Filip Rusin i Filip Stępień. 2 złote medale, plus mieliśmy 2 srebra chłopaków od nas, ale wiesz, no stawiamy na tą dwójkę na ten moment. Jeszcze mamy kilku zawodników, którzy no jutro się mają mieć debiuty. No myślę, że będzie szło wszystko w dobrą stronę, nie?
No na pewno, słuchaj, Mistrzostwa Polski jedziecie z nimi?
Jedziemy, wiesz, no 22 bodajże wyruszamy na Mistrzostwa Polski Kadetów. Filip Rusin startuje, fajnie, 80 kilo chłopak. Wiesz, mało doświadczony, bo tak naprawdę pół roku jesteśmy, to on zrobił na ten moment bodajże 5-6 walk. No jeszcze mamy 2 tygodnie, 2 tygodnie, to jeszcze coś połapiemy. No chcemy, żeby boksował wszędzie, dlatego no dzisiaj miał tutaj boksować, jutro Granda.
Łapiemy wszystko, co się da i żeby doświadczenie miał po prostu jak największe.
To intensywnie w Mieleckiej Szkole Boksu nie ma lipy, jak to mówił Robert Burneika, nie ma miękkiej gry i trzeba jeździć, wszystko trenować, żeby się po prostu obyć z tym ringiem bokserskim. Dziękuję serdecznie. Moim Państwa gościem był Paweł Róg, trener, zawodnik zawodowy, bokser Filabora Promotion.
Dobra, dzięki, na razie.
A my wracamy na ring w Nowej Hucie. Iwan Pavlenko, Boom Boxing Studio podejmuje Oskara Wójcika z BKB Magic Boxing. I tutaj przed chwilą pokazany narożnik z BKB Magic Boxing.
Ring wolny. Runda druga.
Mocno tutaj zaczyna Ukrainiec. Spycha swojego rywala pod liny. Dobrze z defensywki próbuje boksować Oskar Wójcik. Teraz przyklinczował, bo nie miał pomysłu, jak wyjść spod lin. Dobrze sobie tutaj Pawlenka radzi. Lewy, teraz prawy. Próbuje ustawić sobie tego zawodnika w narożniku, potem przeprowadzić jakiś atak. Prawy na dół, prawy hak na dół w okolice wątroby, w okolice żołądka bardziej. Dobrze z dystansu te ciosy wyprowadza Iwan Pavlenko. Nie wchodzi w półdystans niepotrzebnie.
Całą siłę wkłada Wójcik w te ciosy i to go kosztuje utratę powietrza, ale teraz bardzo dobry prawy prosty z tym, że nic nie wskórał, bo nawet Pavlenka nie drgnął po tym ciosie. Twardy zawodnik z Ukrainy. A próba klinczu teraz. Wyglądało to tak, jakby nie miał siły już łapać swojego zawodnika. No, Pavlenka prowadzi w tym pojedynku spokojnie. Dystansuje rywala. Nie rwie się na głupie ataki. 10 sekund do końca. Znowu Pavlenka w ataku. Próba klinczu ze strony Wójcika.
Ring wolny. Runda trzecia.
I ostatnia runda tego pojedynku. Dobry lewy sierpowy w wykonaniu Pavlenki. Dokładka prawego prostego.
Stanął Wójcik teraz w trzeciej rundzie i już widać, że te ciosy są takie bite na siłę z miejsca. Nie ma tutaj pomysłu na swój boks. Dobry podwrótko w wykonaniu Pawlenki. Widzimy od razu poruszenie w narożniku niebieskim. Nie będzie liczony Wójcik. A ruszył teraz Wójcik po tym liczeniu, tak jakby chciał zamazać plamę. No ale tu spokojnie sobie Pawlenka z tymi atakami radzi. I kolejne liczenie Wójcika chyba. A nie. Nie, tak, liczenie. I to będzie po walce. Pewnie nie dopuści. A jednak dopuścił sędzia ringowy. No, próba ucieczki Pawlenki. Nie Pawlenki, tylko Wójcika, przepraszam, to już jest koniec, tak. Posłuchajmy teraz, co ma do powiedzenia speaker, bo werdykt to tylko formalność.
W walce junior w kategorii 63,5 kg przez RSC w trzeciej rundzie wygrywa narożnik niebieski Pavlenko Iwan, Boom Boxing Studio. Wielkie brawa dla zawodnika, gratulujemy walki.